Proszę Państwa, jesteśmy już po pierwszej turze wyborów prezydenckich, no bo będzie druga. Okazało się, że pan prezydent Duda, mimo mobilizacji, jaka towarzyszyła jego kampanii, zdobył tylko 43,5% głosów, co oczywiście było najlepszym wynikiem w tej turze, ale pan Trzaskowski zdobył 30% głosów z hakiem. No i w związku z tym ta przewaga pozornie jest spora, ale tak naprawdę wcale nie musi być taka duża, nie musi się utrzymać, dlatego że trzeci z kolei wynik uzyskał pan Szymon Hołownia, ponad 13%. Czwarty wynik uzyskał Krzysztof Bosak, prawie tam 7% z tym. No i potem dwaj dygnitarze, dwaj przywódcy umiłowani, mianowicie pan Kosiniak-Kamysz, który niewiele ponad 2% i przywódca sodomitów polskich Robert Biedroń, też niewiele ponad 2%. Tu chciałbym się zatrzymać nad tym fenomenem. Otóż najwyraźniej Robert Biedroń się pomylił, bo najwyraźniej myślał, że środowisko sodomitów i tam innych zboczeńców jest w Polsce bardzo liczne. Okazało się, że nie, że ono jest tylko na 2%, tam z hakiem wystarczyło. Nie jest to, tym bardziej, że Rafał Trzaskowski zabrał mu cały wiatr z żagli, bo on też za sodomitami jest, też przeciwko faszyzmowi, więc właściwie już Robert Biedroń nie miał nic do powiedzenia. Zaczął nawet tutaj się prezentować jako antysystemowiec. No, największą jego porażką to był Słupsk, dlatego że tam go już dobrze znają jak zły szeląg i tam nawet 100 głosów <laughs> chyba za nim nie było. W związku z tym no, widać wyraźnie, że zapisał się tam złotymi zgłoskami. No, największym przegranym to nawet nie jest on, tylko Władysław Kosiniak-Kamysz, który uzyskał wynik grubo poniżej własnych oczekiwań. No, czego zresztą sam nie ukrywał, no bo trudno to ukryć. Pan Hołownia prezentował się, jak pamiętamy, przed pierwszą turą jako kandydat niezależny. No i widocznie tam mocodawcy mu na to pozwolili, bo to tam wielkiego ryzyka nie ma. Ale jak już pierwsza tura się skończyła i tutaj teraz jest poważna sprawa, to niezależność też się skończyła w jednej chwili. I pan Szymon Hołownia posłusznie Podreptał do pana Rafała Trzaskowskiego, nawet nie stawiając mu żadnych twardych warunków, tylko po prostu powiedział, że go będzie popierał. Co mu za to pan Trzaskowski zaoferował? No, tam wróbelki różne ćwierkają, ale nie będę wróbelków podsłuchiwał. To zresztą sami się przekonamy, jak już się rozstrzygnie druga tura. Muszę powiedzieć tak, jeśli chodzi o wynik Konfederacji, to on jest umiarkowany. Pan Bosak oczywiście nie miał szans od początku, to mówiłem, na przejście do drugiej tury, natomiast ten wynik jest wart odnotowania, dlatego że pokazał, iż Konfederacja może być trwałym zjawiskiem na polskiej scenie politycznej, że to nie jest taki fenomen jednorazowego użytku, tylko może być zjawiskiem trwałym i co więcej, co zauważył nawet pan mecenas Giertych, który tam próbuje się przedostać na jasną stronę mocy, tam z różnym skutkiem, że Konfederacja jest formacją na prawo od PiSu. To prawda, na prawo od PiSu. W tych wyborach prezydenckich troszeczkę powiększyła liczbę swoich wyborców w liczbach bezwzględnych, także to widać wyraźnie, że ma takich wyborców, którzy dochowują jej wierności. Ale zdecyduje o wyniku drugiej tury, zdecydują wyborcy pana Hołowni, no i wyborcy Konfederacji. To też trwają, no pan Hołownia już wiadomo tego, niezależność się skończyła, tam stare kiejkuty mu powiedziały, no ty Hołownia, tu u nas zawsze bardzo uważaj, bo to tego. Wyfikałeś się i dobrze, a teraz już koniec fikania i teraz już poważne sprawy są. My tu o większe pieniądze <laughs> gramy, się modlimy, no i tego. Natomiast do Konfederacji rozpoczęły się umizgi. Pan Trzaskowski, który tam wcześniej się odgrażał, że tam no pasaran zrobi tam tym faszystom i tak dalej, no to teraz z miękką rurą podchodzi, że tu niech rozkwita 100 kwiatów i ten. Natomiast nie ma już żadnej mowy o ruskich agentach, którym onuce śmierdzą, tylko no takie są umizgi również ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Można te umizgi z jednej i z drugiej strony skomentować słowami Adama Mickiewicza z ballady Świtezianka. Słowicze dźwięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. No bo i proszę Państwa, jak będzie, jakie będą wyniki drugiej tury, no to zależy od tego, co zrobią wyborcy jedni i drudzy, bo o ile wyborcy Roberta Biedronia prawdopodobnie poprą Rafała Trzaskowskiego, o tyle wyborcy Władysława Kosiniaka-Kamysza to wcale nie jest takie pewne, że go poprą, dlatego że no, pan Trzaskowski epatuje nowoczesnością. To jest taka nowoczesność pozorna, bo to tylko parady sodomitów, ale na tle anachronicznego modelu ekonomicznego państwa, którego on nie tylko nie chce zmieniać, ale po prostu nie wie, jakby go tam <laughs> zmieniać. To przerasta trochę jego. Ja muszę się przyznać, że ja uważam pana Trzaskowskiego za takiego zarozumiałego blagiera. No ale zarozumiali blagierzy mają w Polsce duże wzięcie, czego dowodem jest to, że prezydentem naszego nieszczęśliwego kraju został Lech Wałęsa, no a potem po nim został, i to na dwie kadencje, Aleksander Kwaśniewski. Także wcale nie jest wykluczone, że wielu naszych rodaków upodoba sobie w Rafale Trzaskowskim. No potem <laughs> będą tam plwać sobie w brodę i narzekać i tak dalej, ale już opatrzność ich nie wysłucha. Powie, sam tego chciałeś, Grzegorzu Dyndało. Zresztą to muszę przypomnieć Państwu, bo ja to chyba wielokrotnie mówiłem, w dzienniczku, z dzienniczka świętej siostry Faustyny Kowalskiej, tam można natrafić na taki fragment, jak Pan Jezus opowiadał siostrze Faustynie, w jaki sposób postępuje z zatwardziałymi grzesznikami. No i powiada tak: upominam ich głosem sumienia, głosem Kościoła, zsyłam na nich takie przygody, które człowieka mogą doprowadzić do opamiętania, a jak już nic nie pomaga, to spełniam wszystkie ich pragnienia. No i w drugiej turze wyborów prezydenckich 12 lipca może się spełnić pragnienie serc wielu, co w związku z tym może nas czekać. Proszę Państwa, nie wiemy, jakie będą wyniki drugiej tury. W związku z tym można nakreślić takie prawdopodobne scenariusze. Powiedzmy, że wygrywa Andrzej Duda, co jest możliwe. Tym bardziej, że tam rozrzuca pieniądze, już tam jeszcze tylko brakuje, ale do tego wrócimy. Wirusowe plus. Wirusowe plus to jeszcze wszystko przed nami. Na razie pan prezydent Duda rozdaje pieniądze na prawo i lewo. Nikt jakoś nie zwraca uwagi na to, że prezydent zgodnie z konstytucyjnym porządkiem państwa nie ma nic do powiedzenia w kwestiach finansowych. One leżą w całości w gestii rządu, a nie prezydenta. No ale co to szkodzi panu prezydentowi tutaj się odgrażać, rozrzucać, że tak powiem, łaski i dobrodziejstwa. Więc powiedzmy, że wygra prezydent Andrzej Duda.
Pozornie nic się nie zmieni, ale tylko pozornie, dlatego że Andrzej Duda, to by była jego druga kadencja. Na trzecią kadencję już kandydować nie może, więc o ile teraz jeszcze był mu potrzebny aparat wyborczy Prawa i Sprawiedliwości, to po wygranych wyborach i objęciu drugiej kadencji prezydenckiej ani Prawo i Sprawiedliwość, ani naczelnik państwa, ani aparat wyborczy PiSu nie byłby już mu do niczego potrzebny. W związku z tym to nie prezydent Duda stałby się zakładnikiem Prawa i Sprawiedliwości, tylko naczelnik państwa stałby się zakładnikiem prezydenta Dudy. Nie tylko naczelnik państwa, ale i rząd, bo rząd mógłby zrobić tylko to, na co mu prezydent Duda pozwoli. Jeżeli mu nie pozwoli, to nie zrobi, bo właśnie ma prawo weta. To jest jedno realne uprawnienie prezydenta. Teraz wyobraźmy sobie, że wygrywa Rafał Trzaskowski. No to co? Rząd jest zablokowany, to na 100%. Tak jak Senat już pokazał na czele z marszałkiem Grodzkim, że zrobi wszystko, żeby zablokować każdą możliwość działalności ustawodawczej Sejmu, no to pan Trzaskowski pewnie z takim zadaniem by był, żeby blokował również każdą formę ustawodawczej inicjatywy rządu. W związku z tym rząd miałby do wyboru trzy możliwe scenariusze. Pierwsze to podjąć próbę stworzenia, zbudowania większości zdolnej do przełamywania weta prezydenta. To by wymagało poszerzenia bazy rządzenia o Polskie Stronnictwo Ludowe, bo nie wyobrażam sobie, że Lewicę by się udało do tego pozyskać, ale Polskie Stronnictwo Ludowe, ono ma jednak tylko 30 posłów, a większość wymagana do przełamania weta prezydenta wynosi co najmniej 276 posłów. Więc gdyby do 235 posłów Zjednoczonej Prawicy dołączyło 30 posłów PSL, to jeszcze by o 11 posłów za mało, akurat tylu, ilu ma Konfederacja. No, w związku z tym mielibyśmy bardzo ciekawą sytuację. Nie sądzę, żeby naczelnik państwa na takie rozwiązanie się zgodził. Więc druga możliwość jest taka, że rząd już godzi się z tym, że został zablokowany i tylko już administruje kryzysem. Ma to swoje dobre strony z punktu widzenia nie tyle może rządu, co zaplecza politycznego Prawa i Sprawiedliwości, dlatego że do wyborów parlamentarnych zostały jeszcze 3 lata. 3 lata konsumowania konfitur władzy to tak nie jest to rzecz bez znaczenia. Warto się po to schylić. I gdyby to było pół roku, to być może, że tam na jeszcze jeden scenariusz był realny, ale jak 3 lata zostały, to nawet gdyby naczelnik państwa podjął taką decyzję, to jego zaplecze polityczne na pewno by się zbuntowało. Zresztą i teraz się buntuje. Tutaj pan marszałek Terlecki uchylił rąbka tajemnicy na temat nastrojów, jakie nurtują tam w obozie rządowym. Powiedział, gdyby nie Gowin, to bylibyśmy już po wyborach. No i wygranych oczywiście przez Andrzeja Dudę. To prawda, ale skoro Gowin potrafił się skutecznie postawić naczelnikowi państwa, to znaczy, że jego pozycja nie jest silna. Zwłaszcza gdyby kazał zapleczu politycznemu Prawa i Sprawiedliwości zacząć wydłubywać kit z okiem. O, to na pewno by wtedy go nie posłuchali. Zatem trzecia możliwość, też nie bardzo realna, to jest zgłoszenie dymisji rządu i rozpisanie nowych wyborów. Mówię, gdyby to było później, to może by jeszcze było do rozważenia, ale na 3 lata przed wyborami to jest mało prawdopodobne. Tym bardziej, że naczelnik państwa coś takiego już zrobił w 2007 roku. Najpierw jako premier rządu Jarosław Kaczyński próbował pożreć jednym, że tak powiem, kłapnięciem paszczęki swoich koalicjantów. No a kiedy to się nie udało, to zgłosił dymisję rządu, rozpisane zostały nowe wybory i co się stało? 8 lat, na 8 lat rządy przejęła Platforma. Nikt na to naczelnikowi państwa nie pozwoli, tym bardziej, że jak powiadam, jego pozycja już nie jest taka silna jak kiedyś. Proszę państwa, bardzo ciekawe teraz rzeczy się będą działy, kampania będzie negatywna, będą wywlekać sobie rozmaite łajdactwa, jedna strona i druga. Co ciekawsze, te łajdactwa mogą być nawet prawdziwe. No to gdyby tak wybory się co tydzień odbywały, to byśmy się więcej dowiedzieli o stanie naszego państwa, no ale dobra psu i mucha, dobre jak przynajmniej raz na 5 lat się czegoś dowiemy. No i tu jeszcze wreszcie dobra wiadomość. Na sam koniec, proszę Państwa, trzeba tutaj myśleć pozytywnie. No i mam dobrą wiadomość, to znaczy nie ja, tylko pan premier Morawiecki. Pan premier Morawiecki ogłosił, że nie powinniśmy się już bać koronawirusa.
Rozumiem, że koronawirus wobec takiego święta demokracji, przed jakim stoimy, to nawet kolano zbrodniczego koronawirusa się zgina. Tym bardziej, że koronawirus być może nie traci nadziei, że pan prezydent obieca mu jakieś wirusowe plus. No i w związku z tym taktownie się wstrzyma z tym swoim jadowitym oddziaływaniem. No, ale po wyborach to wróci ze zdwojoną siłą, zwłaszcza gdyby się okazało, że wygrał Rafał Trzaskowski, który pociągnie cały naród w odmęty sprośnych błędów nie było brzydłych. W związku z tym no, koronawirus już nie będzie miał żadnego oporu, żeby tutaj się na nas odegrać. Proszę Państwa, no i tak czy owak, policja chyba i żandarmeria wojskowa jeszcze tego nie wie, że nie powinniśmy się bać koronawirusa, bo poluje na tych, co zapomnieli masek wziąć z domu. No i tam podobno soli im mandaty i zdarzają się takie sytuacje, że nagle zamknięty zostaje sklep i kto <laughs> nie ma maseczki, no to chodź no tutaj bracie i tak dalej. Więc z jednej strony pan premier wzywa do tego, żebyśmy się zbrodniczego koronawirusa nie bali, ale z drugiej strony wszystko nad nami wisi niczym miecz Damoklesa, tak jak wisi nad nami niczym miecz Damoklesa amerykańska ustawa 447. I gdybym był doradcą doskonałym Konfederacji, to bym im doradził tak, żeby stworzyli panu prezydentowi Dudzie okazję pokazania, co on naprawdę myśli. Bo leży przecież w zamrażarce sejmowej projekt ustawy antyroszczeniowej, więc gdyby naczelnik państwa teraz nakazał dzisiaj swojemu zapleczu politycznemu, to znaczy Zjednoczonej Prawicy, uchwalić tę ustawę w tempie stachanowskim, to w ciągu jednego dnia by została uchwalona. No, mielibyśmy jakieś przynajmniej dowód dobrej woli, bo tak to wszystkie obiecanki, wszystkie umizgi to są tylko niewarte funta kłaków. Na pewno Senat w osobie pana marszałka Grodzkiego wykorzystałby 30 dni obstrukcji, ale to byśmy wiedzieli też, co mamy myśleć o panu Rafale Trzaskowskim i jego obietnicach. Krótko mówiąc, mielibyśmy okazję do przetestowania obydwu kandydatów i naczelnika państwa przy okazji na okoliczność tego, w jaki sposób rzeczywiście gotowi są dbać o polskie interesy państwowe.